Witam serdecznie, Ania Klimowska. Ciąg dalszy Potęgi Świadomości Neville'a Goddarda i ciąg dalszy rozdziału dwudziestego trzeciego historii trzeciej. To historia zupełnie nieoczekiwanego wywiadu z kobietą, która przyszła do mnie na konsultację. Pewnego popołudnia przyjechała do mnie młoda babcia, bizneswoman z Nowego Jorku. Zabrała ze sobą swojego dziewięcioletniego wnuka, który przyjechał do niej ze swojego domu w Pensylwanii. W odpowiedzi na jej pytania wyjaśniłem, na czym polega prawo założenia, szczegółowo opisując procedurę, którą należy zastosować, by osiągnąć cel. Chłopiec siedział cicho, najwyraźniej pochłonięty małą zabawkową ciężarówką, podczas gdy ja wyjaśniłem babci metodę zakładania stanu świadomości, który by miała, gdyby jej pragnienie zostało spełnione. Opowiedziałem jej historię żołnierza w jednostce wojskowej, który każdej nocy zasypiał, wyobrażając sobie, że jest we własnym łóżku w swoim domu. Kiedy chłopiec i jego babcia wychodzili, spojrzał na mnie i z zafascynowaniem powiedział: Wiem, czego chcę, a teraz wiem, jak to zdobyć. Zaskoczony zapytałem, czego chce. Powiedział mi, że marzy mu się szczeniaczek. Na to babcia zdecydowanie zaprotestowała, mówiąc chłopcu, że wielokrotnie dawano mu do zrozumienia, że pod żadnym pozorem nie może mieć psa, że jego ojciec i matka nie pozwolą na to, że chłopiec jest zbyt młody, aby właściwie się nim opiekować, a ponadto ojciec odczuwał głęboką niechęć do psów. Nienawidził choćby znajdować się w ich pobliżu. Te wszystkie fakty były argumentami, których chłopiec żarliwie pragnący małego pieska nie chciał zrozumieć. Teraz wiem, co robić, powiedział. Po prostu każdej nocy, kładąc się spać, zamierzam udawać, że mam psa i idę z nim na spacer. Nie, powiedziała babcia. Nie o to panu Neville'owi chodziło. To nie było przeznaczenie dla twoich uszu. Nie możesz mieć psa. Około sześć tygodni później babcia powiedziała mi coś, co było dla niej zadziwiającą historią. Pragnienie chłopca, by mieć psa, było tak wielkie, że pochłonął on wszystko, co powiedziałem jego babci. Bezgranicznie wierzył, że w końcu wie, jak zdobyć psa. Wprowadzając tę wiarę w życie, przez wiele nocy chłopiec wyobrażał sobie psa leżącego z nim w łóżku. W swojej wyobraźni głaskał on psa, czując jego futro. Rzeczy takie jak zabawa z psem i wyprowadzanie go na spacer przepełniły jego umysł.
Stało się to w ciągu kilku tygodni. Gazeta w mieście, w którym mieszkał chłopiec, zorganizowała specjalny konkurs w związku z Tygodniem Życzliwości dla Zwierząt. Wszyscy uczniowie szkół zostali zaproszeni o napisanie wypracowania pod tytułem Dlaczego chciałbym mieć psa? Po nadesłaniu i ocenie zgłoszeń ze wszystkich szkół ogłoszono zwycięzcę konkursu. Ten sam chłopiec, który kilka tygodni wcześniej w moim mieszkaniu w Nowym Jorku powiedział mi: teraz wiem, jak zdobyć psa, był owym zwycięzcą. Podczas uroczystości ceremonii, która została nagłośniona w gazetach, chłopiec otrzymał pięknego szczeniaka rasy collie. Opowiadając tę historię, babcia powiedziała mi, że gdyby chłopiec dostał pieniądze na zakup psa, rodzice nie zgodziliby się na to i użyliby ich do zakupu obligacji albo założenia dla niego konta oszczędnościowego. Co więcej, gdyby ktoś podarował mu psa, odmówiliby, odmówiliby lub go oddali. Ale sposób, w jaki chłopiec dostał psa, sposób, w jaki wygrał miejski konkurs, historie i zdjęcia w gazecie, duma z osiągnięcia i radość samego chłopca doprowadziły do zmiany ich zdania. Zrobili to, czego myśleli, że nie zrobią nigdy. Pozwolili mu psa zatrzymać. Babcia wyjaśniła mi to wszystko i na koniec dodała, że była jedna rasa psa, która szczególnie podobała się chłopcu. I była to rasa collie. Następująca historia, już kolejna, została opowiedziana przez ciotkę, która przedstawiła ją całej sali pod koniec jednego z moich wykładów. Pod koniec mojego wykładu, gdy zostają zadane mi pytania na temat prawa założenia, pani, która uczestniczyła w wielu wykładach i niejednokrotnie odbyła ze mną osobiste konsultacje, poprosiła o pozwolenie na opowiedzenie historii ilustrującej, w jaki sposób skutecznie wykorzystała prawo. Powiedziała, że po powrocie do domu z wykładu tydzień wcześniej zastała swoją siostrzenicę zmartwioną i strasznie zdenerwowaną. Mąż siostrzenicy, który był oficerem sił powietrznych armii stacjonujących w Atlancie City, przepraszam, w Atlantic City, został właśnie skierowany do odbycia służby w Europie. Powiedziała swojej cioci ze łzami w oczach, że miała nadzieję, iż jej mąż zostanie skierowany do pełnienia funkcji instruktora na Florydę. Obaj kochali Florydę i pragnęli, by mąż tam stacjonował. Nie chcieli bowiem zostać od siebie odseparowani.
Słysząc tę historię, ciotka stwierdziła, że pozostała tylko jedna rzecz, którą można zrobić, i było to natychmiastowe zastosowanie prawa założenia. Zrealizujmy to, powiedziała. Gdybyś rzeczywiście była na Florydzie, co byś robiła? Poczułabyś ciepły powiew, czułabyś słone powietrze, palce zatapiające się w piasku. Zróbmy to teraz. Zdjęły zatem buty, zgasiły światło i w wyobraźni czuły, że naprawdę znajdują się na Florydzie. Czując ciepłą bryzę, wąchając morskie powietrze, wpychając palce w piasek. czterdzieści osiem godzin później mąż otrzymał nowe rozkazy. Kazano mu natychmiastowo stawić się na Florydzie jako instruktor sił powietrznych. Pięć dni później jego żona jechała pociągiem, aby do niego dołączyć. Ciotka, żeby pomóc siostrzeńcy osiągnąć jej pragnienie, przyłączyła się do niej w przybieraniu odpowiedniej świadomości. Nie pojechała ona jednak na Florydę. Nie było to jej pragnieniem. Z drugiej strony było to intensywnym pragnieniem siostrzenicy. Notabene pozdrawiam z Florydy. Ten przypadek jest szczególnie interesujący ze względu na krótki odstęp czasu między zastosowaniem prawa założenia a jego widzialność, widzialną manifestacją. Przyszła do mnie z głębokim zaniepokojeniem bardzo znana kobieta. Utrzymywała piękny apartament w mieście i duży wiejski dom, ale ponieważ zobowiązania finansowe, jakie wobec niej stawiano, przewyższały jej skromne dochody. Było absolutnie koniecznym, aby wynajmowała mieszkanie, jeśli jej rodzina miała spędzać lato w domu na wsi. W poprzednich latach mieszkanie było bez trudu wynajmowane wczesną wiosną, ale dzień, w którym do mnie przyszła, był dniem, w którym sezon na wynajem mieszkań dobiegał końca. Mieszkanie było w rękach najlepszych agentów nieruchomości od miesięcy, ale nikt nie był zainteresowany nawet wizytacją. Kiedy opisała swoje kłopoty, wyjaśniłem, jak wykorzystanie prawa założenia może rozwiązać jej problem. Zasugerowałem, że wyobrażając sobie, iż jej mieszkanie zostało wynajęte przez osobę, która potrzebuje natychmiastowego zakwaterowania, oraz przez założenie, że już tak się stało, jej apartament faktycznie zostałby wynajęty.
Aby stworzyć niezbędne uczucie naturalności, poczucie, że wynajem jej mieszkania już jest faktem, zasugerowałem, że najbliższej nocy zasnęła, wyobrażając sobie siebie nie w swoim apartamencie, ale w miejscu, w którym spałaby, gdyby jej mieszkanie zostało wynajęte. Szybko zrozumiała to, co miałem na myśli i powiedziała, że w takiej sytuacji spałaby w jej domu na wsi, mimo że jeszcze nie zaczęło się lato. Wywiad ten miał odbyć się w czwartek. O dziewiątej rano w sobotę zadzwoniła do mnie ze swojego domu na wsi, podekscytowana i szczęśliwa. Powiedziała mi, że w czwartek wieczorem zasnęła, wyobrażając sobie i czując, że spała w swoim łóżku w domu na wsi wiele mil od swojego apartamentu. W piątek następnego dnia pożądany lokator, spełniając wszystkie jej wymagania jako odpowiedzialna osoba, nie tylko wynajął mieszkanie, ale również postawił warunek, że będzie mógł wprowadzić się do niego tego samego dnia. Historia szósta. Tylko najpełniejsze i najbardziej intensywne użycie prawa założenia mogło dać takie rezultaty w tak ekstremalnej sytuacji. Cztery lata temu znajomy naszej rodziny poprosił mnie o rozmowę z jego dwudziestoośmioletnim synem, który niedługo miał dokonać żywota. Cierpiał on na rzadką chorobę serca, która spowodowała rozpad narządu. Długa i kosztowna opieka medyczna nie przynosiła skutku. Lekarze nie mieli nadziei na wyzdrowienie. Syn był przez długi czas przykuty do łóżka. Jego ciało skurczyło się prawie do szkieletu, mówienie i oddychanie sprawiało mu ogromną trudność. Kiedy dzwoniłem, jego żona i dwoje małych dzieci byli w domu. Małżonka była obecna podczas całej dyskusji. <clears throat> Zacząłem od wyjaśnienia mu, że istnieje tylko jedno rozwiązanie każdego problemu. I tym rozwiązaniem była zmiana nastawienia. Ponieważ mowa sprawiała mu trudność, poprosiłem, aby skinął głową. Jeśli dobrze zrozumiał to, co powiedziałem. Zgodził się. Opisałem mu, na czym polega prawo świadomości, że w rzeczywistości to świadomość jest jedyną prawdziwą rzeczywistością. Powiedziałem mu, że sposobem na zmianę dowolnych okoliczności jest zmiana stanu świadomości w zakresie tego aspektu.
W ramach konkretnej pomocy w osiągnięciu przez niego odczucia, że już jest zdrowy, zasugerowałem mu, żeby w wyobraźni zobaczył twarz lekarza wyrażającą zdumienie, gdy odkrył, że jego pacjent wbrew wszystkiemu wyzdrowiał. Żeby wyobraził sobie lekarza kilkukrotnie sprawdzającego badania i w kółko powtarzającego: to jest cud, to jest cud. Chłopak nie tylko to wszystko zrozumiał, ale również bezgranicznie w to uwierzył. Obiecał, że będzie wiernie przestrzegać udzielonych mu przeze mnie rad. Jego żona, która uważnie przysłuchiwała się naszej konwersacji, zapewniła mnie, że ona również będzie pilnie stosować prawo założenia i świadomie używać swojej wyobraźni w taki sposób, jak jej mąż. Następnego dnia popłynąłem do Nowego Jorku. Wszystkie opisane wydarzenia miały bowiem miejsce podczas zimowych wakacji w tropikach. Kilka miesięcy później otrzymałem list z informacją, że syn cudownie wyzdrowiał. Podczas mojej następnej wizyty spotkałem się z nim osobiście. Był w idealnym stanie, aktywnie zaangażowany w życie zawodowe i rodzinne. Powiedział mi, że od dnia, w którym wyjechałem, nigdy nie wątpił, że to działa. Opisał, jak wiernie zastosował się do moich rad i jak dzień po dniu żył całkowicie pochłonięty założeniem bycia zdrowym i w pełni sił. Teraz, cztery lata po jego wyzdrowieniu, jest on przekonany, że tylko dzięki odpowiedniemu zastosowaniu prawa świadomości nadal żyje. Historia siódma. Ta historia ilustruje udane wykorzystanie prawa przez nowojorskiego dyrektora wykonawczego. Jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku dyrektor jednego z czołowych nowojorskich banków przedyskutował ze mną poważny problem zawodowy. Powiedział mi, że perspektywy jego osobistego postępu i awansu są nikłe. Osiągnąwszy wiek średni i czując, że zasługuje na awans i podwyżkę, poprosił o nie swoich zwierzchników. Otwarcie powiedzieli mu, że żadna większa zmiana nie jest możliwa i dali mu do zrozumienia, że jeśli jest niezadowolony, to może poszukać innej pracy. To oczywiście tylko zwiększyło jego zakłopotanie. W naszej rozmowie wyjaśnił, że nie chodzi mu o wielkie pieniądze, lecz o środki, by utrzymać swoje domostwo i zapewnić swoim dzieciom edukację w dobrych szkołach.
Obecny dochód mu tego nie umożliwiał. Odmowa banku w kwestii jakiegokolwiek awansu w najbliższym czasie spowodowały u niego uczucie niezadowolenia i intensywne pragnienie zapewnienia sobie lepszej posady za znacznie większe pieniądze. Zwierzył mi się, że pracą, której pragnąłby na bardziej niż jakiejkolwiek innej na świecie, jest praca związana z zarządzaniem dużymi funduszami inwestycyjnymi wielkich fundacji lub uniwersytetów. Wyjaśniając mu prawo założenia, stwierdziłem, że jego obecna sytuacja jest jedynie przejawem jego koncepcji siebie i oświadczyłem, że jeśli chce on zmienić okoliczności, w jakich się znalazł, to może to zrobić poprzez zmianę koncepcji siebie. W celu wprowadzenia tej zmiany świadomości, a tym samym zmiany jego sytuacji, poprosiłem go, aby codziennie przed zaśnięciem wykonywał następujące ćwiczenie. W wyobraźni miał on poczuć, że odchodzi na emeryturę pod koniec jednego z najważniejszych i najbardziej udanych dni jego życia. Miał sobie wyobrazić, że tego właśnie dnia zawarł umowę dotyczącą dołączenia do takiej organizacji, w jakiej pragnął być i na takich warunkach, jakie chciał. Zasugerowałem, że jeśli udałoby mu się całkowicie wypełnić swój umysł tym odczuciem, to doświadczyłby wielkiej ulgi. W tym nastroju jego niepokój i niezadowolenie należałoby do przeszłości. Czułby zadowolenie, które przychodzi wraz ze spełnieniem pragnienia. Zakończyłem wypowiedź, zapewniając go, że jeśli zrobi to wiernie, to nieuchronnie dostanie takie stanowisko, jakiego pragnie. Było to pierwszego tygodnia grudnia. Noc po nocy, bez wyjątku, postępował zgodnie z tą procedurą. Na początku lutego dyrektor jednej z najbogatszych fundacji na świecie zapytał mojego rozmówcę, czy byłby zainteresowany dołączeniem do fundacji w zakresie wykonawczej obsługi inwestycji. Po krótkiej dyskusji zgodził się. Dziś, przy znacznie wyższych dochodach i zapewnieniu stabilnego progresu, ten człowiek jest w sytuacji daleko przekraczającej wszystko, na co liczył. Historia ósma.
Mężczyzna i jego żona, wspominani w następującej historii, przez lata bywali na wielu moich wykładach. To interesująca demonstracja świadomego użycia prawa przez dwie osoby skupione na tym samym celu w tym samym czasie. Ten mężczyzna i jego żona byli wyjątkowo przywiązaną do siebie parą. Ich życie było szczęśliwe i wolne od jakichkolwiek problemów i frustracji. Od jakiegoś czasu planowali przeprowadzić się do większego mieszkania. Im więcej o tym myśleli, tym bardziej zdawali sobie sprawę, że marzy im się przepiękny penthouse. Omawiając to pragnienie, mąż wyjaśnił, że chce mieszkanie z wielkim oknem i wspaniałym widokiem. Żona powiedziała, że na jednej ze ścian domu marzą jej się lustra od podłogi do sufitu. Oboje chcieli mieć kominek opalany drewnem. Koniecznością było, żeby ów apartament zlokalizowany był w Nowym Jorku. Od miesięcy na próżno szukali takiego mieszkania. W rzeczywistości sytuacja w mieście była taka, iż wejście w posiadanie takiego lokum graniczyło z niemożliwością. Było ich tak mało, że nie tylko istniały listy osób oczekujących na takie mieszkanie, ale także umowy ich nabycia zawierały obowiązkowe punkty dotyczące na przykład zakupu konkretnych mebli. Wiele mieszkań było sprzedawanych na długo przed ich ukończeniem. Wiele było wynajmowanych na podstawie samych planów budynku. Wczesną wiosną, po miesiącach bezowocnych poszukiwań, w końcu znaleźli jedno, którego zakup poważnie rozważali. Było to niedawno wykończone mieszkanie na ostatnim piętrze budynku na górnej piątej alei naprzeciwko Central Parku. Miał on jedną poważną wadę. Będąc nowym budynkiem, nie podlegał kontroli czynszu i para czuła, że roczny czynsz był dla nich za wysoki. W rzeczywistości było to kilka tysięcy dolarów rocznie więcej niż zamierzali zapłacić. W miesiącach wiosennych, marcu i kwietniu nadal przyglądali się różnym apartamentom na terenie miasta, ale zawsze wracali jednak do tego konkretnego. Ostatecznie zdecydowali się znacznie zwiększyć kwotę, którą przeznaczą na czynsz i złożyli propozycję, którą agent budynku zgodził się przekazać właścicielom. W tym właśnie momencie, bez konsultacji między sobą, każde z nich zdecydowało, by zastosować prawo założenia.
Dopiero później dowiedzieli się wzajemnie o swoich poczynaniach. Noc po nocy oboje zasypiali w wyobraźni w swoim wymarzonym mieszkaniu. Mąż, leżąc z zamkniętymi oczami, wyobrażał sobie, że okna jego sypialni wychodzą na park. Poczuł, że pierwszą rzeczą, którą zrobi z rana, będzie podejście do okna i podziwianie przez nie widoków. Poczuł również, że siedzi na tarasie z widokiem na park, popijając koktajle wraz z żoną i przyjaciółmi, świetnie się przy tym bawiąc. Wypełnił swój umysł odczuciem, że faktycznie jest na tarasie w swoim apartamencie. W tym czasie bez jego wiedzy jego żona robiła to samo. Minęło kilka tygodni bez żadnej decyzji ze strony właścicieli, ale nie przestawali oni wyobrażać sobie, leżąc już w łóżku, że faktycznie zasypiają w apartamencie na ostatnim piętrze. Pewnego dnia, ku ich całkowitemu zaskoczeniu, jeden z pracowników budynku, w którym znajdowało się ich obecne mieszkanie, powiedział im, że penthouse jest pusty. Byli zdumieni, ponieważ był to jeden z najbardziej pożądanych budynków w mieście w doskonałej lokalizacji, tuż obok Central Parku. Wiedzieli, że była długa lista osób, które próbowały dostać mieszkanie w tym budynku. Fakt, że penthouse stał się nieoczekiwanie dostępny, był ukrywany przez kierownictwo, bo nie było ono w stanie rozpatrzyć wszystkich aplikacji. Dowiedziawszy się, że jest wolny, para natychmiast zwróciła się z prośbą, aby im go wynająć, a zrobili to tylko po to, żeby później nie zarzucać sobie zaniechania. Fakty były takie, że nie tylko było, ki- było kilka osób na liście oczekujących na to mieszkanie, ale również zostało ono już obiecane jednej rodzinie. Mimo to para odbyła kilka spotkań z zarządem, których zwieńczeniem było przekazanie im tego lokum. Budynek podlegał kontroli czynszów. Ich miesięczne opłaty były dokładnie takie, jakie zakładali nań przeznaczyć, gdy rozpoczynali szukać nowego mieszkania. Lokalizacja, sam penthouse i otaczający go duży taras zapewniający widok na południe, zachód i północ przekraczał ich wszelkie oczekiwania. W salonie zaś z jednej strony znajdowało się gigantyczne okno o wymiarach piętnaście na osiem stóp z zapierającym dech w piersiach widokiem na Central Park. Jedna ściana była wypełniona lustrami od podłogi do sufitu, a w dodatku znajdował się tam kominek opalany drewnem. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.